Teraz w ręce mam gołąbka 1211. Jest to bezpośredni syn mojej Budapesztki. Jest to super gołąb rozpłodowy. Mało tego, że jest synem Budapesztki, to jeszcze był łączony też na linię z powrotem, na linię wosów tej niebieskiej samicy 334 od braci Łepów. Jest to podstawowy w tej chwili mój gołąb rozpłodowy. W tym momencie prezentuję gołąbka 11881. Jest to inbred na moją Budapesztkę. Jest to łączenie syn razy córka. No i można zobaczyć, że z takiego bliskiego pokrewieństwa temu gołębiowi myślę, że nic nie brakuje, że jest bardzo witalny. Mimo takiego pokrewieństwa nie ma żadnych jakichś wad, jeśli chodzi o fenotyp. I genetycznie też jest bardzo dobry, bo już mam parę gołąbków po nim, które bardzo dobrze zaczynają się spisywać w lotach. Ten gołąbek jest to bardzo mocny inbred, bo z poprzednich pokazanych to jest łączenie, mało że był syn Budapeszta razy córka Budapeszta, wyszedł samczyk i ten łączony był ponownie na swoją matkę, no i wyszedł ten gołąb. I jak widać już któreś pokolenie w tak bardzo bliskim pokrewieństwie jest to taki gołąb, że no nie sposób go utrzymać w rękach, widać nawet po nim bardzo mocny gołąb. I też już gołąbki mam do lotu po nim w tym roku. Młode już wypuszczone były i fajnie się pokazują. Jest to gołąbek 1395 numer. Jest to złączenia syn Budapeszta razy pełna siostra tej Budapesztki. I mogę tutaj dodać przy tym gołąbku, że po nim podarowałem koledze Michałowi Durlikowi. No i po jego córce już Michał miał w zeszłym roku drugi konkurs na oddział na młode i w tym roku też drugi konkurs na oddział na młode jego wnuk. W tym momencie prezentuję samiczkę 1288. Jest to bezpośrednia córka mojej Budapesztki. Mogę powiedzieć tyle o tym gołąbku, że super w rozpłodzie jest. Syn w tym roku jest w drużynie w kategorii. Mało tego, też powiem, że no jej siostry już nie mam, ale jej pełna siostra też wydała mi dwie super lotniczki, która w zeszłym roku znowu jest w drużynie w kategorii. Ma drugi, szósty, szósty na oddział, a mało tego, jeszcze jedna była 2 lata temu najlepszą lotniczką oddziału, na 13 konkursów miała 12. I też była 2 razy druga, szósta, także rewelacja gołębie. I latają, wydawałoby się, że to są Janseny. Ja zawsze się bałem i mówiłem, że no Janseny tylko tam do 500 km to wcale nieprawda. One latają od 100 po 800, bo i ze 100 km robi pierwszy konkurs na oddział i z 800 potrafi zrobić pierwszy konkurs na oddział. Jest to gołąbek 1822. Jest to też mocny inbred na moją Budapesztkę. Linia gołębi Jansen, linia Pange. I tutaj właśnie też jest łączenie syn Budapeszta razy córka Budapeszta. Myślę, że to będzie podstawowy mój gołąb rozpłodowy z tej linii. Ma wszystkie cechy, tak jak dla mnie. Prezentuję teraz Państwu gołębia Kopman, mojego najlepszego rozpłodowca. Życzyłbym każdemu, żeby tyle szczęścia każdego spotkało, co mnie, żeby takiego gołąbka można było dostać. Jest to gołąb bezpośrednio od braci Łepuch, syn 002. Przyniósł mi tyle radości, że tego się nie da opisać. Mogę powiedzieć tyle, że już zarówno dzieci bezpośrednie, jak i jego wnuki, prawnuki u mnie i na innych hodowlach w różnych rejonach Polski potrafią zdobywać czołowe konkursy w konkurencji na kilka i kilkanaście tysięcy gołębi. U mnie bezpośrednio ten gołąb, to może ja nawet później pokażę jego dzieci, które zarówno w zeszłym roku wylatały mi w drużynie Mistrza Polski 5. miejsce w A kategorii i w tym roku 3. miejsce. Na swoim koncie mógłbym mieć już drugiego olimpijczyka, jego syn 13,60. Niestety biedny nie doczekał, zgubił mi się na ostatnim maratonie, ale w 2016 miał 11 konkursów, w tym 3 razy pierwszy, piąty, dziewiąty, 8 koeficjent w H kategorii. Brakowało mu właśnie tego jednego, jedynego lotu. No i musiałem zaryzykować, dałem go na maraton, okazał się katastrofalny, do dzisiaj nie wrócił, ale wnuczka tego, a córka tamtego 2 lata z rzędu jest najlepszą lotniczką oddziału i też już miała pierwsze konkursy na oddział. Czyli jeszcze raz prezentuję Państwu najlepszego rozpłodowca Jakiego? Tu prezentuję samczyka 1410. Jest to bezpośredni syn mojego rozpłodowca. Też wielka nadzieja w hodowli. Tak jak mówię, nie pokażę wszystkich, bo zajęłoby nam zbyt wiele czasu, bo bezpośrednio po nim mam co najmniej 20 dzieciaków po tym Kopmanie i wybrałem takie pierwsze z brzegu, żeby Państwu jeszcze pokazać bezpośrednie potomstwo tego Kopmana. Kolejny potomek mojego rozpłodowego gołąbka Kopmana, gołąb 1626, z tym, że to już jest <clears throat> gołąb, jak gdyby jego podwójny wnuk. Łączenia jego ojciec to syn mojego rozpłodowca, gołąb numer 1469. Był pierwszy, drugi, szósty, 12, 29 w oddziale i pech tak chciał, że 3 tygodnie przed sezonem lotowym złapał go jastrząb. Natomiast matką tego gołębia jest bezpośrednio córka Kopmana, która też jako młodek roczniak nie była lotowana. Zaczęła być dopiero od gołębia dwuletniego. Super się spisywała na tych lotach krótkich i przez lekkomyślność zgubiłem ją na maratonie. Samiczka 1101, też linia Kopman. W pewnym sensie spokrewniona z moim rozpłodowcem ze strony matki. Jest to podwójna wnuczka super rozpłodowej samicy rodziny Łepów, takiej 638. I u mnie ta samica już wydała roczną samiczkę, która miała 21 koeficjent w G kategorii. Gdyby była wystawiona, byłaby czwartym, z tego co sprawdzałem, czwartym lotnikiem okręgu Kielce. Oraz jej syn. Powiem szczerze, że też liczyłem, że ma szansę na bardzo dobry wynik na skalę Polski, może i olimpiadę. W zeszłym roku z 4 lotów miał 3 koeficjent. Z piątego troszeczkę odrobinę słabszy, ale tak zamknął się w około tam 10 koeficjent z 5 lotów. No i liczyłem, że w tym roku powtórzy. No niestety, nie chciało mu się w tym roku latać z krótkich lotów. Za to z 500 usiadł tak jak trzeba. No i dzięki <laughs> niemu też, powiem szczerze, zrobiłem mistrza okręgu Kielce w intermistrzostwie. Tutaj na koniec tej linii Kopmanów prezentuję samiczkę 8622. To też córka Kopmana braci Łepuch 002. Myślę, że też będzie wielka pociecha z tego gołąbka. Na razie Nie była zbyt wiele łączona, bo no niestety nie ma miejsca na to, ponieważ tak jak mówię, że z tego Kopmana mam już 20 dzieci i wnuki, i prawnuki, cała linia to jest dokupione też po to, że ja wiem, że to jest dobre, no i też chcę w jakiś sposób zabezpieczyć. Mam już też łączenia ona razy ten mój rozpłodowiec, czyli syn 002 razy córka 002. Mam 5 dzieci takich w rozpłodzie. Już po tych dzieciach już jedna para miała możliwość wyhodowania młodych, a i będziemy dalej pracować i sprawdzać na lotach, co z tego dobrego wyszło.